Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili 0 stopni, odczuwalne minus 4, pochmurno i taki dosyć silny jest wiatr. Dobra jakość powietrza, to jest właśnie takie budujące. No i cóż jeszcze, najcieplej będzie o 14:00, 5 stopni, chłodniej. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj dzierganie na ekranie, ale pokażę Wam, jak robię ten szal. Tak jak mówiłam, zaczęłam robić szal na szal ażurowy. I przybliżę Wam ten wzór, pokażę, jak nim robię, chociaż pokazywałam już Wam, był taki film kiedyś nagrany i pokazywałam Wam ten wzór. Nie pamiętam kiedy, ale był. No zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje. Fajnie się robi tym wzorem. Tutaj jest ta nitka taka troszeczkę, ta złota, taka troszeczkę sztywniejsza, więc nie będzie się wywijał ten szal, mam taką nadzieję. A jeżeli będzie, to wtedy szydełkiem zrobię coś tam, ale myślę, że nie. Więc co ja tu zrobiłam? Prawe, lewe, prawe, dwa prawe, jeden narzut, dwa prawe, jeden narzut. Więc tutaj muszę zrobić, tu były dwa prawe narzut, dwa prawe narzut, dwa prawe narzut, dwa prawe narzut. Za chwileczkę zobaczycie, bo Wam tak dokładniej pokażę. A teraz po prostu sobie dziergam. Dziergam. Mam nadzieję, że szybko pójdzie mi z tym szalem. Chociaż w zasadzie nigdzie się nie śpieszę, no ale pokazywałam Wam, że mam bluzkę zrobioną właśnie tym wzorem, tą włóczką, wzór jest inny całkowicie. Ale nie chciałam takim samym wzorem robić szal, bo jakoś mi nie pasował. Pogoda dzisiaj byle jaka, nie chcę się nigdzie wychodzić, bo jest zimno, jest ostry wiatr, więc ja unikam takiego wychodzenia, żeby się nie przeziębić. Ale już muszę iść do biblioteki, już się upominacie o recenzje książkowe. Będą recenzje. Zrobiłam taką chwilową przerwę, jak wiecie, ale wrócę do książek, bo to mój świat, więc nie może być inaczej. Tylko musiałam troszeczkę pozbierać się z pracami swoimi i będzie tak, jak będzie.
O proszę, jak to fajnie idzie. Poproszono mnie, żebym nagrała filmy, podstawy robienia na drutach, jak robić. Ja już pokazywałam. Ja zresztą wszystkie wzory, wszystko to, co robię, to pokazuję, jak robić. A nawet pokazywałam, jak oczko prawe, jak oczko lewe, te początki takie, jak zaczynać, jak kończyć. Także to wszystko jest na moim kanale. No i tak odpisałam tej osobie, że po prostu takie filmiki są, takie filmiki nagrałam. Więc jeżeli ktoś chce rozpocząć swoją przygodę z robieniem na drutach, no to jak najbardziej będzie przydatne. Najlepiej jednak, tak według mnie, to najlepiej jednak poprosić kogoś, kto umie robić, żeby tak pokazał, żeby można było w trakcie coś się zapytać, żeby dopytać, zobaczyć jak. I to jest najlepsze, najlepsza nauka. Nie wiem jak teraz, bo kiedyś za moich młodych lat to nas uczono w szkole już, w podstawowej już na ocenę trzeba było szalik zrobić, także to były takie właśnie nauki. Teraz nie wiem, czy to funkcjonuje, ale chyba nie. Chyba nie. A to jest świetny czas, świetny na po prostu sprawa na taki właśnie czas jesienno-zimowy, żeby tak, a przy okazji można sobie coś zrobić. To nie jest takie trudne, jak to mówią, nie święci garnki lepią, trzeba po prostu, jak się, ja mówię, zawsze powtarzam, że jak się zna, jak się umie zrobić lewe i prawe oczko, to się umie robić na drutach, bo to jest kwestia właśnie tylko tego, tylko później różne kombinacje są. Ale umie się już wtedy. O. I tak te dwa rzędy pomału. A za chwileczkę zobaczycie dokładnie co i jak to się robi. Miły czas. Można sobie podziergać, można sobie porozmawiać, można sobie obejrzeć jakąś telewizję, bo to nie jest wymagający wzór. Przy nim można wszystko.
To na tyle. Na tyle. Chciałam tylko się dzisiaj z Wami przywitać i po prostu pokazać, co robię, bo mówiłam, że zacznę i zaczęłam pomału, pomału, małymi kroczkami. Bluzka zrobiona, więc będzie teraz szalik. Widzicie, tu jak źle jest, nieobrócona jest ta żyłka, to zobaczcie, co się robi. Trzeba właśnie wyprostować, bo później to się wszystko przekręca. O, wyprostować. To musi być tak. Trzeba pamiętać, żeby, o właśnie, żeby to było, ta żyłka, żeby była wyprostowana, żeby nic tutaj nie ciągnęło. Nawet jak obraca się żyłkę, to żeby była jednakowo prosta. Nie zawijać się będzie, tylko żeby była prosta. W jednym kierunku, o tak może. Wtedy nie będzie się zawijało. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję, trzymajcie się ciepło i zdrowo. No i rozpoczęłam robótkę nową, czyli robię ażurowy szal. Tak jak mówiłam, będzie to z tego wzoru, który Wam podawałam. Bardzo łatwy wzór. Robi się dwie strony jednakowo i wychodzą takie fajne, o, takie fajne rzędy i między nimi dziureczki. Bardzo prosty, to jest prawa strona, to jest lewa strona, którą też robi się tak samo, niczym się prawie nie różni. Może tym tu na dole nie ma tego łańcuszka, co zawsze jest na prawej stronie. O, zawsze podkreślam, to jest prawa strona, bo tutaj jest ten łańcuszek i to jest prawa strona. Tu troszeczkę do góry podchodzi, ale to niewiele. W ogóle ta włóczka ma to do siebie, bo jest złotą nitką, która jest troszeczkę taka sztywniejsza, że nie zawija się na bokach, jak się robi, nie roluje się, nie robi się taki rulonik. I będzie taki, o, wypadł, i będzie taki właśnie szal. Zaraz Wam pokażę, jak to robić, chociaż pokazywałam już wielokrotnie, ale zrobię jeszcze ten wyjątek i pokażę tym razem. Wielokrotnie może przesadziłam raz, wielokrotnie inne wzory pokazywałam, a ten chyba raz.
I zobaczcie. Prawą i lewą stronę robi się jednakowo. Muszę tutaj sobie przygotować. O, robi się jednakowo. To jest strona prawa, tak jak mówiłam, czy lewa. Prawa to jest lewa. Ale tak nic to nie zmienia, bo robimy jednakowo. Pierwsze oczko brzegowe zawsze spuszczamy, bez przerabiania. I tu nam wychodzi taki ładny wężyk, który będzie fajny do zszywania. No i jest estetyczne wykończenie robótki. Tu sobie muszę tak zrobić, żeby było jednakowo, żebym nie musiała później martwić się, że tu mi nie wychodzi. Jedno oczko brzegowe spuszczam bez przerabiania. Dwa oczka na prawo razem, jeden narzut. Może tak. Dwa oczka na prawo, jeden narzut. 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 I tak robię cały czas na tej i na drugiej stronie. Jednakowo. I taki wzór mi wychodzi. I cały czas tak robię do końca rzędu. Dwa oczka prawe, jeden narzut, dwa oczka prawe, dwa oczka prawe. Może wezmę tak, żeby było inaczej. Jeden narzut, dwa oczka prawe, jeden narzut, dwa oczka prawe, jeden narzut, dwa oczka prawe, jeden narzut. I tak do końca rzędu, a drugi rząd też tak samo. Dwa oczka prawe, jeden narzut, dwa oczka prawe, jeden narzut i cały czas powtarzamy te dwa rzędy, takie same. I zobaczcie, jak fajnie wygląda. Fajnie się układa ten wzór na jednej i na drugiej stronie jednakowy.
Ta złota nitka powoduje, że taka robótka jest sztywniejsza. Tu później już jak robimy dalsze rzędy, to już one nas prowadzą, bo już macie ten narzut poprzedni i oczko, dwa oczka razem i narzut poprzedni. I teraz też to robimy. Narzut, dwa oczka razem, żeby was tu nie pomylić. Narzut, dwa oczka razem. Narzut i cały czas tak samo. A wychodzi fajny wzór, to nawet można jakąś taką letnią bluzeczkę zrobić takim wzorem. Przewiewna. Także bardzo ładnie będzie. Jeszcze może ja się skuszę i zrobię sobie na lato taką bluzeczkę. Narzut dwa razem. Narzut i cały czas tak sobie robię, tak sobie dziergam. Widzicie? Żadna filozofia to nie jest. Tak dałam blisko to zbliżenie, żebyście zobaczyli ci, co dopiero zaczynają swoją przygodę, żeby zobaczyli, na czym to polega. A więc tak teraz powiem pokażę w takim wolniejszym tempie. Tu jest jedno oczko narzucone poprzednio, w poprzednich rzędach, ale o tak to ma wyglądać. O, zobaczcie, tak ma wyglądać. Jedno oczko i drugie. A tu mam oczko narzucone, więc dwa oczka razem, jedno oczko narzucam i znowu dwa oczka razem, jedno narzucam, dwa oczka razem, jedno narzucam, dwa oczka razem, jedno narzucam. I to jest wszystko. Dwa te rzędy cały czas robimy. W sumie można coś robić, oglądać i robić sobie tym wzorem. Od czasu do czasu tylko zerknąć, czy się wszystko dobrze układa. Ja tutaj mam niewygodnie, bo mam na kolanach komórkę, ale chcę Wam pokazać blisko. Narzut i znowu od początku dwa razem narzut, dwa razy narzut, dwa razy narzut i oczko brzegowe. I tym sposobem jeden rząd zrobiliśmy. Odwracamy i powtarzamy tą samą sytuację. Te same czynności wykonujemy. Pierwsze oczko brzegowe spuszczamy bez przerabiania.
I mamy dwa oczka. I mamy dwa oczka razem na prawo. I narzut. Dwa oczka razem na prawo. I narzut. I cały czas powtarzamy znowu to samo. I zobaczcie, jaki ładny wzór. I taki będzie mój ażurowy szal. Podoba Wam się? Bo mi się podoba. Taki jest prosty, ale do tej włóczki nawet pasuje. Dzisiaj współpraca. Krzysiu ściera ziemniaki, jednak tak tradycyjnie starte tarką najlepiej smakują placki ziemniaczane, jak ziemniaki są tak starte.
Tak, cebulka też się robi.
Cebulka też, a ja będę smażyć, także współpraca wre.
Wre.
Placki już się smażą, już trochę jest, ale pyszne. Bardzo dobre ziemniaki na placki. Placki będą z jogurtem greckim. Bardzo pyszne.